Wojan, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Survival i jest, ojejku, ile rzeczy się wydarzyło, słuchajcie, jakaś masakra. Na samym wstępie jesteśmy w kompletnie nowej miejscówce, a tą miejscówce, miejscówkę znaleźliśmy na live'ie, na którym było ponad pięć i pół tysiąca osób, więc jakaś kompletna masakra, co wy robicie z tą serią, niesamowite. Jeżeli nie chcecie przegapić żadnego live'a, musicie koniecznie zostawić subskrypcję w tym morza. Słuchajcie, na live'ie znalazłem skarb, skarb znalazłem, więc sami widzicie, że kozackie życie. Mamy Kicie, więc Kicia idzie razem z nami. Kicia, chodź, chodź, to jest pani Kicia oficjalnie. Halo, co jest? Czemu jeszcze nie idziesz? Ała, ty, ej, to boli. Chodzimy sobie do tej naszej fortecy. Ciekawe, czy ona, czy ona się jakoś zmieniła tutaj od środka? Chyba nie. Wioska. Tutaj nawet może być widać troszkę na tej mapce, że w tamtą stronę jest kolejna wioska właśnie villagerów, więc dzieje się, będziemy chcieli... A możemy wejść na ciebie tak? Jak na ciebie wejść? Wariacie. Jak na ciebie wejść? Jak się oswaj... O, dobra, dobra, no. E, weźmy sobie troszeczkę drewna, tak. Potrzebujemy w tym celu trochę drewna, żeby zrobić płotki, więc wybijmy sobie to całe drewno. Mamy na szczęście siekierkę, więc no się zostań tutaj konik. Ty wariacie, no patrz jaki Ryszard jest. No oj, jak się stawia. Ryszard, coś ty. Stawiasz się tak? Ej, no gościu, Ryszard. O, dobra, sprawdźmy, co ci villagerowie mają tutaj do zaoferowania, zaoferowania. No nic ciekawego. Ty w sumie też nic nie masz ciekawego. Ty w ogóle nie masz profesji. Tutaj w ogóle ten, ten jest farmerem. Dużo jest villagerów z profesją, więc to mi się podoba. E, sprawdźmy, czy tutaj jest... E... Okej, co to jest? Loom. Jak się robi loom? Okej, coś takiego. Bloki i nicie. Dobra, zróbmy... Nie wiem, czy to jest stacja robocza? Loom. Nie wiem, co to jest ten loom. Dobra, ale postawimy sobie tutaj w randomowym miejscu. Również e, zróbmy sobie tą, e, to coś właśnie, tą mównicę jakby. Natomiast czy jest tutaj jeszcze jakiś villager, który nie ma profesji? Halo? No chyba po naszym terenie. Co tutaj się znajduje? Czy są tutaj również jakieś inne ciekawe rzeczy, które można znaleźć? Wiecie, znaleźliśmy piramidę, a to może być dopiero początek, więc lecimy dalej ku przygodzie. Jazda, Ryszard! Biegnie ile sił w podkowach! A pójdę dalej zwiedzać te tutaj tereny. O, ale wskoczyłem z tobą. <laughs> Nice. Dobra, ej, weźmy sobie to. Okej, okej. Ryszard był taki młody. Dopiero co go oswoiłem. Wskoczyliśmy do wody. Chciałem tylko chwileczkę przepłynąć. Ryszard był dobrym koniem. Koń, który się nie poddaje. Gra Minecraft, która chciała go zjeść. On powiedział jej nie. Powiedział, nie dam się zjeść. A! O! Pół serduszka! Nie! Nie! No nie wierzę, nie wydarzyło się. To, co się wydarzyło, nie wydarzyło się. To nie, nie, nie. Gdzie ja jestem? Nie! Nie! Nie stało się to. No i trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym, mam nadzieję, że bardziej szczęśliwym odcinku.